Tell me I'm your national anthem. Red, white, blues in the sky, summer's in the air, and baby, heaven's in your eyes. I'm your national anthem.
<laughs> Obydwa se wciśnij, niech obydwa nagrywają, zobaczysz, który lepiej na...
Paczkomat jaki ma być?
To paczkomat.
No u ciebie.
Ale czemu u mnie?
Do domu kuriera wolisz? Dobra, no spoko.
Co?
Tylko bądź w domu, ja nie będę pytał.
No ja nic nie zamawiałam.
<laughs> Ale ja zamawiam.
Aha. No, na Mikołów naprzeciwko coś tam.
No dobra.
Naprzeciwko biurowca. Tak to się nazywa.
No, będziesz mówić jakieś oszukaństwo. Słyszę piłę.
Właśnie chciałam powiedzieć, że chyba też.
No, Billy przeleciał właśnie.
Aha, Billy. No to Billy to jeszcze gdzie żyć. Czekaj, bo Barba Papa się patrzy na mnie zaś. <clears throat> Ja się boję. Ale czemu tak robisz, jak ja tu jestem? Potrzebuję chwilki.
No bo sobie stoisz i patrzysz.
No dobra, no ale...
No ale...
Oni gena gdzieś kończyli, chodź, trzeba go znaleźć.
Nigdzie nie idę.
A ty tam dalej jesteś w tej szafce?
Tak.
Mhm. No to ja nie wiem, jak ty grasz. Czemu tak akurat?
<laughs> Musiałeś z barami pociągnąć?
No właśnie specjalnie chciałam dzisiaj zrobić.
Oczywiście jak nie trzeba, to mam ponad pół paska już. Lol.
On jest tu, że on tam biegnie, a to był on tu.
Oczywiście.
Da się. No. Pff. Zobacz, gdzie stoję. To ten palony.
Da się w końcu, czy nie?
Da się. Da się tylko bardzo długo.
Okej, czyli się nie da.
No to jest piwnica?
Nie.
Ach, Boże. Ale nie, bo oślepiło go, tylko długo się zbierała ta latarka. O to mi chodzi. Bo ty przestałeś, odbiegłeś i dopiero ta moja oślepiła.
Ale dobra.
No masz wpierdol pewnie teraz za to.
Wiesz co, ja pójdę tylko do szafki, się uleczę i już po ciebie idę.
Priorytety widzę.
Nie biorę to, tylko przyjdzie walnie i będę leżeć.
Dobra, dobra. Five Nights at Freddy's jest w kinach teraz.
Co jest?
No to dosłyszałaś.
Freddy zrozumiałam tylko, Nights.
Five Nights at Freddy's.
Czyli?
No Boże, ty nie znasz gry, to już nie moja wina.
Aha. W kinach gra?
Nic w ogóle. Nie jest gra, tylko film na podstawie gry, horror.
O, uważaj. Nas zaraz...
No, co mam uważać?
Bo nas pojedzie zaraz i łeb nas rozwali.
No to nie mam jak zrobić tego inaczej.
Jezu.
Ty dobijasz w to też chora jakaś.
Tak, dobijam do wszystkiego właśnie. No ciekawe.
Słucham.
No właśnie. Hitboxy to jest po prostu sztos. No ale... No w nogę dostałam, w jakąś stopę! No. Zajebiście, że się spuściła ta paleta, nie mam pytań.
Paleta się spuściła.
<laughs>
Czemu za mną musi coś rozłazić?
A za mną?
Dopiero wisiałem, chuja pana. Zdążyłem się rozłączyć, czy coś.
Nie, już przestań. By mnie mogli podnieść, ale spoko.
Najważniejsze to teraz co? Portale, nie portale.
Fajni są oni, spoko, nie powiem. I bardzo dobrze.
Mogę z tego paska w końcu? Czy nie bardzo?
Dobra, proszę cię, podnieś mnie. Dziękuję. Dzięki. Bo i dupa jakaś obsrana. No wylecz mnie!
Gdzie to was?
A, spierdalaj. Ona nie chce wisi. Pff. Ale on za mną musi, serio? Muszę się wybronić.
Daj mi spokój.
Co?
No bo ta Neja za mną lata, jak popieprzona. Nie będę jej leczyć.
Niech spieprza, ona mnie nie leczyła. Chodź, ja cię wyleczę, a ją nie. Jej nie robimy.
Wyleczymy siebie, a jej nie, dobra?
Tak. Mhm. Właśnie taki mam plan. No lecz go. Jesteś priorytetem.
<laughs> Nie, ja zostawię ją. Nara.
<laughs> Powinna się rozłączyć. <laughs> Gdzie on wisi? Tam. W ogóle na tej mapie nie ma palet. Nie rozumiem.
A zrobiona chirurgiczna precyzja.
Mhm.
On ma Tinkerera.
No to jeszcze lepiej. Ciekawe, z jakiej racji jak gen nie jest robiony.
Weszła latarka. Uratowałam go.
Widziałem. Znaczy widziałem po znacznikach.
No ja biedna. No jeszcze barbę chyba ma. Coś mi się wydaje, bo powiesił ją paletą, nie? Ty uciekaj. Jesteś ranny.
No ale co?
Oczywiście.
Aha.
Co? Co się dzieje?
Jest to do was tym portalem, nie?
Jezu, już nie mam latarki? Przecież ja ją... Zaś ona dostała w łeb kisnę.
Życie.
Słabe te latarki żółte. Niby baterie mam, ale... Słabe, słabe to.
Takie same wszystkie. Beznadziejne. No się uleczy coś.
Też nie mam jak.
Jestem u góry na wieży.
Mhm. Pewnie mi on tu przyjdzie zaraz. Wszyscy ranni.
Lipa strasznie.
Ciekawe, kto ją ściągnie.
No chyba ja.
No nie ty, bo ty już masz hak.
Adama pójdę przyleczyć.
Boję się, bo wiesz, nie będę go słyszeć zaraz, nie?
Mhm.
Aha.
Zajebał ich kisna.
Mhm.
Nara.
Niestety. Ale wiesz co, no, tunelował ją. Dobra, chciałabym wiedzieć, gdzie on jest. Okej.
Jak on mnie widział teraz? Aha, bo Adam się tu bawi. No, no, no. Tyłem go wziął niestety. Szkoda, bo go oślepił przodem. Bo jestem w szafce akurat. Poleciała Radula i
No, tak on tak robi, ale nie robi już tak, wiesz?
widział mnie.
Aha, to jest ten zrobione.
Nara. Dobra, zabijam się, nie?
Czemu?
No co?
Jeden ten.
No.
Kij. O Boże. Będę patrzeć.
Będziesz. Co tam robi?
Znęca się.
Nie wiem, to jego hitboxy w ogóle na kilometr wchodziły i denerwował mnie.
Tak. Ja nawet nie mam Dead Harda, więc
On chciał czy nie chciał?
tutaj
Nie wiem.
moim zdaniem jest zjebem.
O Jezu, jak on jest szybki, ja pierdolę. Jak on mnie straszy! Strasznie mnie denerwuje.
No ciszę, bo nagrywam teraz już starsze obrażenie.
Czyna. Ale zesrała się, tak?
Nie.
O nie. Ale... Nemezis. Super.
To może ta fake, nie mogę patrzeć na nią.
Ale cicho.
<laughs> Jak ona wygląda?
Dobra, róbcie, ja idę z Feliksem robić.
Nie bądujcie już.
Chodź. Abyście mieli tam zostać dwójka, my tu Boże.
Ale to są twoje jakieś plany. <laughs> Wiesz, no mi rządzić.
No, zniszczysz. Się dziwię, że ta paleta nie zaskakuje, jak ja 5 razy muszę klikać, żeby on zniszczył tą.
Kancenki były. Nic w ogóle nie będę się wypowiadać na ten temat.
O Jezu.
Musiał to przyjść, sobie grę kręcimy na spokojnie.
Przecież by umarł, nie? Aha.
Co ty robisz?
Spieprzaj, dziadu.
Nie trafił. Nie umiesz rozbijać jeszcze palet. Bardzo mi przykro.
Jezu, a za mną ten zombie zdradził moją lokalizację.
A! Tyłem go weźmie. Ciulas. Niestety. Piwnica, jo?
Ej, weszła ta latarka! Ta latarka weszła!
No.
Co się...
Przecież blokowałem.
Ja też blokowałam i w ogóle ta moja latarka weszła, bo bardzo długo był ten strumień światła. Nie słychać go.
Że to jebane zombie tu chodzi i tylko zdradza lokalizację.
Tak. Mercedes. Włącz nawigację. Za szybko. No kampi.
Bo jak się nie nadaje do niczego innego, no do kampi.
Że ten zombie jest najbardziej wkurwiający.
Okay.
Boże, no nie widziałbym nigdy, jakby to nie ten zombie, no. Przesady. No Aha. Zombie dostałam w ryj od zombie. Tego genika szkoda. Aj. Musisz...
Przynajmniej jedna rozgarnięta. Mówię, że nie, to nie. I koniec.
A co robisz? Aha, leżana, okej. Dostała w łeb. Oj.
Musi się kręcić tu cały czas też. Jakiś popieprzony typ.
Mhm.
Jezu, dopiero się uleczyłem.
Jezu, skończysz, kurde, gonić tych ludzi.
<laughs> O Boże, biedna Fęk. Dość. No ja raz jeszcze to okno usłyszę.
<laughs> No to chodź tu. Czemu w nią to wsiąkła? Nie we mnie.
Sadakowe. Dobrze, kręcenki miał, to szybko poszło. 4 testy i tyle.
No on ma, a ja nie wiem, czy ona też nie ma czasem. Chodź tu. Ej, ale przecież ja cię... Co się stało? Co się... Co jest? Ej, ona się zepsuła.
Co wy robicie? Jak się mogła zepsuć?
No bo ja ją wyleczyłam do końca i nie da się jej wyleczyć. Nie ma paska, jak do niej podchodzę.
Teraz ją wyleczyła, jak biegła. Fajnie.
No. Ej, nie, nie.
Jakieś lagi czy co?
Dziwna sprawa. No bo ona jakby stanęła na chwilę i się doleczyła sama. Nie wiem. Jakieś dziwne. Dotknęła się raz na brzuch i była doleczona.
No to nie wiem. Oczywiście jak wchodzę z portalu, to oczywiście muszę zawsze na kogoś.
No to ja właśnie, dlatego ja tam nie wchodzę. Nie, ona nie ma... Kurde, wybuchłam gena. Zapatrzyłam na nią, ja pierdzielę. Jeszcze te zombie tutaj. Weź tą zombiarę, Felix.
I co ja mam tu zrobić niby? Umrzeć. Tylko już.
Nie do małego.
Naraciula się. Haha.
Już kuźwa, no! Z tą zombiarę jebaną. Wiesz, testy sadakowe i ona podchodzi, nie?
No.
To nie powinno chyba tak być. Bo puścisz i wybuchniesz, nie? No, super. Serio.
Totemów nie ma w ogóle.
Aha, ma gen dokręcony.
Czemu nie ma dyni, która mnie uleczy?
Czego?
Dyni.
<laughs> Fajnie by było, ale chyba nie.
<laughs>
On mnie goni cały czas w ogóle. Spoko.
No.
Czy ty zawsze musisz być tam, gdzie ja to po prostu nie wierzę?
Jest, nie można być nigdzie na mapie, bo ciągle jesteście wszędzie.
<laughs> Umrę.
Boże, prawie mi zombie zajebało.
No ja dostałam w łeb i umarłam. Nie umie nawet palet niszczyć.
Nie umie, tylko zombie mi pokazuje, że ja tu jest.
No, masz idealną tą position. Zaraz jebie.
Pomoże mu ktoś, co robi ta Feng pojebana szmata? No, ma szczęście. No nie będę tyle razy pomagać.
No dobra.
To w ogóle idzie.
Do piwnicy. A nie, tu jest hak.
Do dupy.
Twojej. Zniszczył dynię. Nie powinien zasługiwać na nią.
Nie ma mi kto pomóc. Nie wiem, Dead Harda nawet.
Oni tam są.
Dobra, da się poświęcić. Idź po nią. No, słuchaj się.
Ale on jest tu.
Apteczkę mi ona chce dać, dobra. Dostała w ryj, super.
No ale wiesz co? To, co się wydarzyło teraz, to nie wiem, jak to w ogóle skomentować. Pieprzy mnie.
No zombiara mnie zdradziła, no po prostu nienawidzę, ona wszędzie tu łazi, po chuj. Więc jakiś limit, czy nie wiem, coś.
3, 2.
Wraca do mnie, spoko w ogóle.
Aha, a ściągniesz ją, czy nie?
Nie, bo mnie gonił teraz dopiero.
Felix poleciał, dobra.
Boże, jak on mnie wkurza ten Nemezis, to nie mogę totemu rozwalić.
Jest wszędzie koło haka, potem nagle na mapie już gdzieś dalej.
Aha.
Felix. Ty zaś żeś tam poszedł na dół?
<laughs>
<laughs> No gdzieś tu przyszedł.
O Boże.
Ty teraz w tym meczu się zachowujesz tak jak ja.
<laughs> Nie wiedziałem, który portal gdzie prowadził, skąd mam wiedzieć?
A ty i te portale. Całą grę siedzisz w tych portalach głupich.
No ale mnie gonił Nemezis i uciekłem dzięki temu.
A, na pewno. Jak go nie zrobiłeś.
<laughs> Nic nie było. Tylko mnie ten Felix cały czas leczy w tym meczu. Mam ci pomóc coś?
No przydałoby się, ale... Znaczy nie, no chciałabym tego gena dokręcić, tylko że już jestem ranna, nie?
Aha.
Chodźcie, bo on ma kręconki, to zdążymy. No szybko róbcie gena!
No to Boże! <laughs>
Co wy robicie?
Odciągnę go może na chwilę, co? Gdzie on idzie?
On tu najwięcej posłucha.
Z której strony? O, w ogóle nie z tej, co trzeba.
Zrobiłam Dead Hard, dlatego on dostał.
Co to było?
Zombiara chyba w łeb dostała w końcu.
Nic to miało być. No, szafki sprawdza w ogóle te. Aha.
Perka ma.
Może dlatego się wydarłem, się zastanawiam, o co chodzi. Ale nie widział mnie, że tu jestem. O co chodzi?
Za dużo chyba widział, wiesz?
No Boże, i zombie oczywiście się z dupy wziął nagle. To jest niemożliwe, po prostu nie do pomyślenia.
Trzeba tego gena zrobić. Warczy tu coś, co to? Aha, ta szczelina.
On tu łazi cały czas.
Pilnuje, nie?
No się nie zesra.
Widział.
No przynajmniej gen nie spada. Oczywiście musiałem dobić w beczki, nie?
Ale... Dobra, mam go. Masz adrenalinę?
Nie. Tak bym nie dała nic teraz.
O Boże! Aha, dobra, on jest tam dalej.
Co ci się dzieje? Aha, otwiera Felix już.
Mhm.
A ty biegnij do bramy też. Fęguła po mnie przyjdzie.
No, mnie widział już, wiesz?
Aha.
Aha, no oczywiście.
No na pewno.
No już pograne. Uciekaj ta.
Ciekawe, gdzie jest ten totem? Pewnie tam w tych ruinach, bo tam był jeden.
Jest tutaj, obok gdzie ona wisi.
No to właśnie tak myślałem. Ten, który ja chciałem totem rozwalić cały czas, to on mi tam ciągle przychodził.
Uciekaj, bo on idzie.
Zajebiście.
Całość tylko ty.
No to wszyscy umrą, bez sensu.
No ty przeżyjesz, tak? Hit. Idź tą bramę otwieraj do końca i spieprzaj, nie wiem.
Nie powinno tak być.